Mamy broń biologiczną, która może nas wszystkich zabić. Mamy bomby, które mogą nie tylko zniszczyć naszą planetę, ale także nasze Słońce i cały Układ Słoneczny. Powiedzcie mi proszę, po co nam to wszystko? Do czego jest nam to potrzebne?
I bet you think you got me stunned.
Założę się, że myślicie, że jestem zaskoczony.
But there's one destination in life and two paths there.
Lecz jest tylko jeden cel w życiu i dwie drogi do niego prowadzące.
The destination is complete perfection and fulfillment, but we reach it either slowly by the path of pain or in an accelerated and pleasant way by the path of light and transformation.
Celem jest absolutna doskonałość i napełnienie. A osiągamy ten cel albo powoli, za pomocą drogi cierpień, albo w sposób przyspieszony i przyjemny, przy pomocy drogi światła i transformacji.
Now, the path of pain isn't really a path at all.
Droga cierpień, która tak właściwie nie jest nawet drogą, a tylko nagromadzeniem zagadkowych wydarzeń w naszym życiu, które przytrafiają nam się tylko dlatego, że nie bierzemy świadomego udziału w naszym rozwoju, jest powolną, bolesną i nieustanną ewolucją, którą nazywamy historią, która rozpoczęła się nie wiadomo gdzie i prowadzi nas Bóg wie dokąd.
It's just an accumulation of puzzling that happen to us because we're not consciously involved in evolution. It's the slow, painstaking, grinding evolution that we call history that started I don't know, somewhere and is taking us God knows where. The path of light and transformation is the path by which we discover our own nature and the nature of the force that's guiding us.
Droga światła i transformacji jest drogą, dzięki której odkrywamy swoją własną naturę, a także naturę siły, która prowadzi nas. Dochodzimy do zrozumienia tego, czym ona jest, tego, dokąd zmierzamy, zostajemy przyciągnięci do niej, a nawet podążamy za nią.
We come to understand what it is and where we're going. We become attracted to it and even pursue it. But on the path of pain, we only get pushed from behind by the form of physical events that bring us just enough suffering to unconsciously make inner changes that move us forward.
Jednak na drodze cierpień popychani jesteśmy od tyłu z użyciem siły istniejącej w formie fizycznych wydarzeń, które powodują wystarczająco dużo cierpienia, byśmy nieświadomie dokonywali wewnętrznych zmian, które prowadzą nas naprzód. I dlatego, że jesteśmy przeciwni sile rozwoju, opieramy się jej i odbieramy ją jako cierpienie.
And because we're so unlike the force of development, we resist it. We experience it as pain. The path of pain is really evolution pain.
Droga cierpień jest tak naprawdę ewolucją egoizmu przez tysiąclecia. W miarę jak kontynuowaliśmy wynajdowanie coraz to nowych sposobów na wydobywanie przyjemności z przyrody, wydawało się to jakby nieskończone.
As we continue to devise more and more ways of extracting pleasure from nature, it seems like this was endless. It always held promise for us. In the next generation, we will have wealth, we will live like kings.
Zawsze dawało nam to nadzieję, że w następnym pokoleniu będziemy bogaci, będziemy żyli jak królowie, pokonamy ocean i zobaczymy, co tam na nas czeka, polecimy w kosmos i zobaczymy, co tam się dzieje, osiągniemy polityczną i osobistą wolność, zbudujemy maszyny, które będą wykonywać za nas pracę, będziemy w końcu czerpać przyjemność.
We'll be able to cross the seas and discover what's there. We can go into space and find out what's out there. Political and personal freedom, we can build machines to do our work for us, going to enjoy ourselves.
Lecz okazuje się być całkiem odwrotnie.
But it's turned out to be quite the opposite.
Nie znajdujemy szczęścia, a stajemy się całkowicie wyobcowani wobec siebie.
We're not completely alienated with each other. So, the weapons of destruction are just the physical indication appearing on the path of pain that ego's evolved to its final form.
Tak więc bronie całkowitego zniszczenia, które widzimy, są tylko fizyczną wskazówką pojawiającą się na drodze cierpień, która mówi nam, że ego rozwinęło się do swojej ostatecznej formy i nie możemy podążać dalej, wykorzystując je.
We can't follow it any further. Come to an impasse in all areas of human endeavor because
Dotarliśmy do martwego punktu we wszystkich dziedzinach naszych dążeń, ponieważ egoizm nie może poprowadzić nas ani odrobinę dalej.
beginning to need something else, completely different.
Zaczyna nam brakować czegoś innego, jakiegoś całkowicie nowego porządku.
This is the first appearance of the spiritual whole, humanity as a whole has now got to evolve consciously using that completely different higher principle of nature.
To właśnie jest pierwsze przejawienie się potrzeby duchowej w ludzkości jako całości. I ludzkość jako całość musi teraz świadomie rozwijać się, wykorzystując to całkowicie odmienne, wyższe prawo przyrody.
Na drodze światła, zwanej drogą Tory, możemy wyprzedzić uderzenie i możemy od razu zacząć wewnętrznie żyć w swoim następnym stanie, dokonując wyboru.
On the path of light, called the path of Torah, we can get ahead of the and already start inwardly living in our next state by choice. So no negative physical push is required.
Tak więc żaden negatywny, fizyczny nacisk nie jest nam potrzebny.
Let's put this back where it came.
Odłóżmy to z powrotem tam, skąd to pochodzi.